Witam, mam dla Was mikrofon pojemnościowy na XLR za 120 zł, a mianowicie Beringer C1. Jego cena właściwie otwiera półkę mikrofonów pojemnościowych. Jest to dość stary mikrofon, od którego niegdyś raperzy zaczynali nagrywać swoje pierwsze płyty, jednak jego cena dosyć sporo spadła, więc jest to całkiem niezła opcja. Kiedy otworzymy opakowanie, naszym oczom ukazują się instrukcje, którymi zajmę się potem, a oprócz nich w ładnej czarnej skrzynce jest nasz mikrofon. Samo opakowanie wyłożone jest piankami i mamy w nim przejściówkę na mikrofon do zamontowania mikrofonu na jakimś ramieniu. Mikrofon jest całkiem nieźle wykonany. Posiada logo Behringera oraz napis C1 oraz diodę, która informuje nas o tym, że mikrofon działa. Wracając do instrukcji, mamy angielską i japońską. W jej środku mamy opisaną charakterystykę zbierania dźwięków przez mikrofon oraz na kolejnej stronie specyfikację techniczną mikrofonu oraz informację, że mikrofon potrzebuje zasilania od 36 V do 52 V oraz masę ostrzeżeń. Sam mikrofon posiada wewnętrzny pop filtr, tak jakby czarną gąbkę, ale mimo wszystko warto jakiś mieć. Tak brzmi mikrofon bez pop filtra, a tak z pop filtrem. Oprócz tego warto mieć do tego jakiś stojak lub ramię mikrofonowe. Po przykręceniu mikrofonu do ramienia już wszystko prawie gotowe. Wystarczy podłączyć mikrofon do interfejsu i włączyć zasilanie Phantom. Dźwięk cały czas był nagrywany z mikrofonu Beringer C1 bez żadnych filtrów, jedynie z podbiciem sygnału do normalnego poziomu. Dla porównania
Teraz słychać mnie z mikrofonu BM800 bez filtrów, jedynie z podbiciem głośności.
Kolejnym mikrofonem jest mikrofon z HyperXów Cloud 2 z kartą dźwiękową. Brzmi następująco.
Oraz słyszycie mnie teraz na mikrofonie z telefonu.
Teraz słyszycie mnie znowu z Behringera i możemy przejść do podsumowania. Mikrofon przychodzi do nas w ładnym opakowaniu wyłożonym w środku pianką i może posłużyć to opakowanie do transportu mikrofonu, co jest na plus. Sam mikrofon też nie jest źle wykonany, jednak największym mankamentem tego mikrofonu jest to, że jest dość cichy w porównaniu do innych mikrofonów, więc musimy go podgłośnić, a także stać dość blisko niego. Minusem tych rozwiązań jest to, że odczuwamy szumy oraz to, że nasz mikrofon będzie lepiej zbierał głoski wybuchowe oraz nasz głos będzie miał więcej basu. Jednak za cenę 120 zł myślę, że to nadal jest całkiem niezły mikrofon. Po zabawie kilkoma filtrami nasz głos już staje się całkiem niezły. No i to by było na tyle. Na moim kanale znajduje się więcej podobnych treści, więc możesz go wesprzeć i go zasubskrybować.